Jest sobota, zajechaliśmy do piasku.
Cześć, cześć.
No i to było na tyle.
Chodź zobaczymy, czy ta woda jest faktycznie cieplejsza, bo jest dziewiętnaście stopni, a woda ma mieć dwadzieścia jeden.
No i co byłeś obejrzeć? Obejrzymy łódki, gdzie stoją. Trochę łódek jest, nie?
Jest bardzo dużo.
No. Pogoda się zrobiła. Idę tam do nich.
O, o, o!
O, o, jak wam się podoba?
Powiedz. Rewelacja. Proszę, zapraszamy. Uwaga, tylko...
No to co? Chłopaki rozpakowani, oprócz Krzysia sprzętów wędkarskich.
A to jeszcze jest parę minut.
No, Rafał, widzę, że masz mopa. Daleko nie masz, mógłbyś tam zahaczyć. Tam obok.
Adaś, Adaś, Krzysiu niech się nie stresuje, ma parę
No. Co tu widać w środku? Czajnik. Zlew. Rafał. A ja tu będę spał.
Ja nawet nie mówi, jak zmieni opinię. Pod spodem.
Sobota, pierwszy wieczór. Kiełbaska jest, herbatka jest, yerba jest.
A alkoholu nie ma.
Alkoholu nie ma.
Nie będzie.
Za chwilę będzie ładny zachód słońca.
No to właśnie się ładnie zdjęcie zrobi wtedy.
I, i na zachód słońca.
Dwa.
Niedziela, dziesiąta i zaraz wypływamy.
Jak Krzysiek posprząta pokład.
Jak Krzysiek posprząta.
Ale dobrze mu idzie.
Dobrze.
Mop chodzi na pełnych obrotach. A to jest operator mopa.
Tak, do niczego się nie nadaje, tylko do mopa.
Nie no, jeszcze parę rzeczy tam widziałem, że potrafisz. Tutaj koledzy się pochowali w budzie.
Tak pięknie. Tak.
No. Wszystko gra.
Listy do domu piszą.
Wspomnienie.
Wspomnienia. Jak niedziela się zaczęła.
Bardzo ładnie. Tylko trzeba ogarnąć łódkę, co by się dobrze pływało. Także klar na sumach.
A czy dlaczego tak nie?
Wulgarnie. Tak.
Jesteśmy na jeziorze Mikołajskim. Tam jest wejście na śniadnie. Za nami jest wierzba z promem. A na tle Rafała Mikołajki i żaglowiec. W tle za Rafałem.
To nie tak za Rafałem, ale jest. Rafał walczy z fokiem.
Jesteśmy w Mikołajkach. No i przygotowanie do zwrotu. Krzysiek robi zwrot. Uwaga! No już dajesz. I po zwrocie. I nadal żyjemy.
Żyjemy.
A chłopaki są gdzieś tam. Podpłyniemy i zapalimy silnik.
Emblem zapaliśmy.
Stanęliśmy przy wyspie. Wyspa Węgorza. Krzysiek rozpalił ognisko.
No, prawie, że się rozpaliło. Na razie się jarzy.
Garnek naszykowany.
Wyspa Węgorzowa.
Wyspa Węgorzowa. Panowie kroją.
No, nie no, jechaliśmy wyborny z z Kitu była ta nowela panikowa.
No
No, nie uczesałem się, ale nie.
O już, uczesany jesteś. Będziemy przygotowywać się do wypłynięcia. Tak, to odpiąć. Trzeba jeszcze poskładać zawleczki. Zawleczki na wantach, na tych ściągaczach. O, dobra. No, ale teraz jest na, na luzie. Krzysiek miecz, będziesz opuszczał.
Mhm. Dobra.
I Rafał o ten, ten.
Miecz niebieski.
Odstawił to. Dobra, Rafał ciągnie.
To odepnij.
Co ona nie idzie?
Idzie, idzie, idzie. Dobra. Tak, miecz.
Miecz opuść.
Miecz opuszczony. O, pyta. Ten jest zgadza chyba, nie?
Tak, tak. To jeszcze żeby wiesz, popłynęła tam.
Uważaj na kamerkę. Tak. Ja będę tam grota ubezpieczał, a on go postawi. Jak zwykle.
To stawiamy, tak?
Tak. Rafał do grota, a ja tu będę
Miecz jest opuszczony.
Miecz opuszczony.
To
To ta będzie szła, nie?
Nie, yy, biała.
ja stanę do wiatru.
Biała po tamtej, biało-niebieska po tamtej stronie. Tak.
Teraz.
Teraz raz.
Dobra. Zapnij. No i płyniemy.
Możesz, Adaś, komentować.
Płyniemy kanałem Tałckim. Z jeziora Tałty na jezioro Tałtowisko. Kanał ma tysiąc sześćset metrów. Chyba. <laughs>
Tyle pisało. Tyle pisało.
Stoimy na jeziorze Tałckim, nie, Tałtowisku. I czekamy na żytnią. Jakkolwiek by to zabrzmiało. Krzysiek znalazł gwizdek. Pokaż gwizdek. O. To miejsce na biwak jest fajne. Żytnia płynie. Przygotowują cumy, kotwice. A to nie rzuciłeś jeszcze? No to aż tak to ten miecz wtedy nie chodził. Ciężko.
On waży ma siedemset kilo, nie?
<laughs>
Kurwa się trafi.
No ale no, to chował się do końca?
A wiesz to?
No to pociągnij. Rafał, pięćdziesiąt centymetrów od brzegu.
Już knagować, tak?
Patrzcie, zobaczcie ten, na, na, na ten.
Tak. Drugie gałęzie.
No jak się płynęło kanałem?
Bardzo dobrze. Bardzo fajny, szeroki kanał.
Podobał?
Pierwszy raz płynąłem taki szeroki.
No.
I duże fale były. Trochę była, bo to fale tam były, ale daliśmy radę.
Widzę tam Krzysiek łapie szczupaki. Krzysiek bierze coś. Jest wtorek. Godzina siódma trzydzieści. Łapiemy ryby. Przynajmniej <laughs> próbujemy łapać. Jak dobrze pójdzie, to wypłyniemy o godzinie dziesiątej. To jest jezioro Tałtowisko. Rafał sprząta.
Piłka wzięta jest, tak?
Piłka wzięta i siekiera wzięta. Ta, ten, masz kratkę od grilla i szpilki. Piłkę i tą siekierkę masz. Dobrze. To mi tam mówi? Jesteśmy na jeziorze Tałty. Płyniemy do Rynu. Wiatr.
Tam trzeba płynąć, tak? Jak tam ta żaglówka, tak?
No nie żaglówka, tylko tam jest taka zielona bojka.
No tu widzę tą bojkę, nie?
No, no tam, a tam jest jeszcze jedna przycina.
I tam... Aha, i tam trzeba wpłynąć to, tak?
Jesteśmy w Rynie, w oddali zamek i idziemy na zakupy. Jest środa, pół do piątej rano, a my wstaliśmy już na ryby. <coughs> Leż do wycyckania. Będą jajca na śniadanie.
Ingerencje to nie tylko to.
Tu już pokrajane. Kiełbasa z cebulą się dusi. Jesteśmy na jeziorze Tałty. Krzysiek steruje. Pogoda jest jak widać. Tak wygląda kandydat na sternika. Bardzo dobrze mu idzie.
Tam do kanału wejście, nie?
No tam jest do kanału, tak. To wyciągamy połów.
O, taki jest połów.
Ryby się nie ruszają.
Jesteśmy w Mikołajkach. Panorama Mikołajek.
Kibelek to gdzie jest?
Ostatnich dni jest wszystko.
Panie Witku, zdjęcie będziemy robić. Tu przy łódkach, tam się postawi na słupku.
Na tle łódek.
Tak, i Mikołajek. Będzie bardzo ładne. Mikołajki, Mikołajki.
Proszę, teraz uroki Mazur, przepiękna pogoda.
Pogoda się ustabilizowała. Miało być do dwóch godzin deszczu. Jak widać, raczej chyba nie będzie. Żegnamy jezioro Mikołajskie. Stoimy na Bełdanach, nieopodal wierzby. Wędzimy ryby. Złapane. A Jacek piecze. Co piecze?
Serek z kiełbasą.
Szaszłyki serowe.
Ja nic nie mówię, Rafał. Takie dietetyczne.
Szaszłyki serowe.
Dietetyczne. <laughs>
Niskocholesterolowe. Zalecane przez lekarzy.
Jedna łódka stoi z jednej strony zatoki, druga łódka stoi z drugiej strony cypla. Jest piątek. Jemy śniadanie. Pogoda jest na razie jest ciepło i błękitnie. Chłopaki chcą płynąć na śniadanie. Poranek nad Bełdanami. O, jeszcze zalegają.
Jest dobrze.
Jest dobrze.
Jest dobrze, bo jest młoda godzina. Która to jest?
O, dziesiąta.
No, to pora wstawać.
I płyniemy w stronę Śniad. Załoga siedzi, pilnuje szotów od foka.
Zwrot. Prawy pokaż od luz, lewy wybieraj. I po zwrocie. <laughs> Się ławka kończy. Siedzi kandydat na sternika, na żeglarza.
Zgłaszam się.
Wzięliśmy wejście na światły.
A gdzie oni są?
A tam chyba, to to oni chyba są. Tak rozumiem.
Aha. Przygotowania do cumowania. Krzątają się, żagle skład składają, kotwicek przygotowują. Jesteśmy zacumowani. Ostatnie przygotowania do wyjścia na ląd suchą nogą. I trap jest gotowy. Pan Witek już zrelaksowany
Z nagrodą.
z nagrodą.
Ja popatrzę na nagrodę. Wydłubię sobie coś z, z balisty.
Wszystkie składniki są obierane i ciachane. Będzie garnek pieczonkowy. O, i ziemniaki są. I łopatka jest. Nowa dostawa drzewa na ognisko.
Tak, ty się bierz za robotę, a nie będziesz z kamerką chodził.
Kociołek do pełna.
Pełen wrażeń. Kociołek Asterixa.
Nała, naładowany. Teraz przychodzi kapustka.
Robi robotę.
Jacek już napalił ognisko. I pokrywkę trzeba będzie nogą docisnąć, żeby doszło <clears throat> dokręcenie kociołka. Ten jest przynajmniej na piętnaście osób. I garnuszek sobie powolutku dochodzi.
Pyka sobie.
Pyka.
Parabucha.
Bucha. Zapach już się unosi.
Stoimy na cyplu. Za cyplem jest Zatoka Iznocka. I tego składa mapę. Będzie pokazywał, gdzie jesteśmy.
Jesteśmy tutaj na tym cypelku. Widzisz tam te, ten trzciny?
No.
No to, to ta kropeczka to jesteśmy my tutaj obok tych trzcin. Dzisiaj, dzisiaj przepłyniemy tak, żeby być na wysokości przystajni w Piaskach. Byliśmy w Mikołajkach, w Rynie, w Rynie, którego nie widać.
Tak, w Mikołajkach. W Rynie byliśmy. Opis szlaku był szczegółowy. A Jacek śpi, jak zwykle.
A zaraz będziemy szaleć na wodzie.
A no wiesz co, akurat w wodzie byłem, garnek myłem.
Nabrać trzeba sił troszkę.
Puścić cumy! Przepłyniemy za ten cypel i dopiero postawimy żagle. I wypływamy za cypla na zatokę Iznocka, tak? Stawiaj.
Daj. Dobra, ciągnij, ciągnij, ciągnij.
Jest?
Nie.
Przygotować się do zwrotu i zwrot. Mamy już chcemy wybierać.
Bo szafka nie zamknięta. Do zwrotu. Lewy pokaż luz.
Podchodzisz teraz?
Tak. Już będę się starał. Rzuć kotwicę. Tak. Jest niedziela. Ostatni dzień rejsu.
Ostatni dzień rejsu marzeń.
Koniec rejsu.
Myjemy łódkę i oddajemy.
Najważniejsze, że mamy co oddać.
Ostatni biwak nad Bełdanami. Jak zwykle naprzeciwko piasku. Trzeba płynąć na drugą stronę.
Tratki wykorzystane, łom wykorzystany, garnek wykorzystany.
Pod piaski wioska rowerowa. Co?
Ten czas sobie wyjść.
Zaraz sobie weźmie. No i co? Zjechałeś?
Tam stanęliśmy na to, trochę dalej zajechałem.
Aha. I się zaczynamy pakować.